Witajcie na kanale Wokół Parlamentu, Kronice polskiego życia politycznego. Bez zbędnego przedłużania zapraszamy na film i zachęcamy do obejrzenia materiału do końca.
I bardzo proszę o pytania.
Dzień dobry, panie premierze. Monika Miller, Polsat News. Mam dwa pytania. Pierwsze dotyczy tego, co pan premier mówił, jak dużo było tych ataków pod koniec roku i jak szybko te dodatkowe zabezpieczenia infrastruktury krytycznej mogą zostać wprowadzone. I drugie pytanie wiąże się ze spotkaniem, o którym pan premier też wspomniał, w Pałacu Prezydenckim, spotkanie ministrów, szefów służb z prezydentem, zapowiadanego także spotkania pod koniec stycznia ministra spraw zagranicznych Radosława Sikorskiego z prezydentem. Czy te spotkania to jest dobry prognostyk do jeszcze lepszych relacji rządu z prezydentem? Bardzo dziękuję.
Dziękuję. Nie, nie użyłbym może sformułowania jeszcze lepszych relacji, ponieważ one są trudne i naprawdę nie z mojej winy. Jak Państwo wiecie, z mojej inicjatywy doszło do spotkania naszego prezydenta i mojego w cztery oczy, gdzie tłumaczyłem bardzo szczerze i bardzo cierpliwie, że są takie pola, gdzie my w ogóle nie, gdzie nie ma dyskusji, no nie ma w ogóle o czym, nad czym się zastanawiać, trzeba współpracować. I oczywiście bezpieczeństwo, w tym bezpieczeństwo energetyczne, ale też polska dyplomacja, bo to też jest element bezpieczeństwa, cała polityka zagraniczna nie powinna być takim przedmiotem nieustannych kłótni czy robienia sobie na złość. Ja nie chcę robić na złość panu prezydentowi. Mam o nim swoją opinię, mam opinię na temat poglądów pana prezydenta, na temat jego otoczenia, działań, ale nie chcę i te opinie nie będą w żaden sposób ważyły na mojej gotowości do współpracy w sprawach bezpieczeństwa z prezydentem. Dlatego poleciłem ministrom obrony narodowej, ministrowi koordynatorowi do spraw służb specjalnych i szefom służb, aby udali się dzisiaj do prezydenta i no, przekrojowo porozmawiali o tym, co można zrobić wspólnie i jak przekonać prezydenta na przykład do nominacji dla, na pierwszy stopień oficerski dla naszych przyszłych oficerów, bohaterów wywiadowców. No, to jest, mówię, przyszłych bohaterów polskiego wywiadu i, i polskich służb, ale tak, to jest ci ludzie, którzy decydują się na pracę w służbach, to są potencjalni bohaterowie. I zadaniem prezydenta nie jest utrudniać ich, ich startu w tej ambitnej, patriotycznej bardzo drodze zawodowej, tylko ułatwiać. Więc ja tutaj nie, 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 nie ulegnę też żadnym emocjom. Tak jak powiedziałem, co myślę, to myślę, ale bezpieczeństwo Polski to jest wspólna sprawa dla nas, dla nas wszystkich. Dotyczy to także tych nominacji ambasadorskich. Minister Sikorski też będzie starał się no, po raz kolejny Wytłumaczyć panu prezydentowi, na czym polegają reguły konstytucyjne u nas, jeśli chodzi o proces nominacji i, i mam nadzieję, że te argumenty wreszcie zrobią jakieś wrażenie i że, i że dojdzie do, do oczekiwanych długo przez polskich dyplomatów nominacji na te pełne funkcje ambasadorskie. Tu chodzi też o polską reputację, no bo nasza pozycja też w jakiejś mierze zależy od tego, czy mamy porządek w tych sprawach. Więc bardzo mi zależy na tym, żeby prezydent tego, tych argumentów też wysłuchał. I było jeszcze?
Jak dużo było ataków, cyberataków, jak dużo i kiedy te zmiany dodatkowe?
O tempo wprowadzania zmian.
Tak jak powiedziałem, ataki z końca tamtego roku nie były przesadnie masywne i one nie, nie dotyczyły na przykład systemów przesyłowych, ale mogły zdezorganizować pracę farm wiatrowych i dotknęły także dwóch elektrociepłowni. Ale ich charakter był lokalny. Mamy w tej chwili też poważne powody przypuszczać, że te ataki były przygotowywane już od wielu, wielu tygodni. A więc akcja była dobrze przygotowana. Dobrze w sensie włożono dużo wysiłku w przygotowanie tej cybernetycznej dywersji. I no tak, ale tak jak wspomniałem, w każdym z tych miejsc i ludzie, i systemy zadziałały na tyle dobrze, że nie doszło do dezorganizacji, już nie mówiąc właśnie o żadnym blackoucie. Gdyby ten atak się powiódł, gdyby wszystko to, co zorganizowano, było skuteczne, to nawet do pięciuset tysięcy ludzi byłoby pozbawionych ciepła. Więc to w skali kraju nie jest, ale i tak robi wrażenie właściwie na, na, nawet w skali kraju. Więc dlatego z taką satysfakcją informuję dzisiaj, że nasze systemy i nasi ludzie skutecznie uchronili przed takim scenariuszem.
I kolejne pytanie, proszę.
Dzień dobry, panie premierze. Michał Rybka, Telewizja Trwam. Ja też dwa pytania, krótko. Jak pan ocenia to, że minister Zbigniew Ziobro wnioskował o azyl i otrzymał go na Węgrzech? I drugie pytanie. Wczoraj Konfederacja przeprowadziła u pana w kancelarii kontrolę poselską i przekonuje, że ani u pana w gabinecie, ani w innych resortach nie trwają prace nad przygotowaniem zaskarżenia umowy handlowej z krajami Mercosuru do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Minister Krajewski, minister rolnictwa twierdzi, że taki wniosek jest przygotowywany. Więc panie premierze, jaki jest stan na dzisiaj? Czy Polska jednostronnie planuje zaskarżyć umowę do T S U E albo z innymi państwami, które też były przeciwko tej umowie?
Jakaś kolejna kontrola poselska była, tak? Nawet nie, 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 nie wiedziałem.
Wczoraj.
W tej drugiej sprawie, żeby uniknąć jakichkolwiek nieporozumień, polscy eurodeputowani byli inicjatorami i będą głosowali za skierowaniem Mercosuru do T S U E. Więc y, y, potrzebujemy tutaj głosowania w Parlamencie Europejskim, a później będą wszczęte y, procedury i tak, Polska jest tutaj konsekwentna. Y, Nasi eurodeputowani, ja także, nie będziemy na pewno ulegali żadnym naciskom ani prośbom. Nasze stanowisko było jasne i ono pozostaje jasne, bo czasami, ja wiem, to są dość skomplikowane rzeczy Mercosur, ale z naszego punktu widzenia ewentualne ryzyka i ewentualne straty dotyczące polskiego rolnictwa przeważyły na tym stanowisku. Mamy świadomość, że niektóre gałęzie przemysłu mogłyby skorzystać na umowie Mercosur, ale ten bilans, trudno dzisiaj zresztą dokładnie antycypować, jakie byłyby korzyści, a jakie byłyby straty w pieniądzach, ale ten, te ludzkie obawy, te ludzkie lęki polskich rolników trzeba też umieć uszanować. Ja, jak wiecie, nie ulegam, nie ulegam lobbystom, niezależnie od tego, czy to są, czy to jest biznes, czy to jest przemysł, czy to jest górnictwo, czy to jest rolnictwo. Ja jestem nieczuły na nieprawdziwe argumenty, ale tutaj te obawy, one miały swoje uzasadnienie, nie tylko w Polsce i dlatego my jako Polska, różne instytucje, na razie to jest na etapie Europarlamentu, więc mówię o eurodeputowanych, a jak będzie trzeba także instytucje rządowe, będziemy wykorzystywali wszystkie dostępne nam środki, aby zablokować lub wyeliminować negatywne skutki Mercosuru.
Jeszcze było pytanie o azyl ministra Ziobry.
Słuchajcie, ja oczywiście nie będę komentował w żaden sposób pracy sądu i prokuratury, bo przyjąłem tę zasadę. Uważam, że to jest ta, to, to, o co nam chodziło wiele lat temu, kiedy krytykowaliśmy PiS i szczególnie pana Ziobrę za nadużywanie władzy politycznej, jeśli chodzi o tak, kwestie śledztw, pracy prokuratury czy sądów. Więc ja nie będę komentował tego, co się dzieje w sensie procedur i działania sądów czy prokuratury. Natomiast nie ulega wątpliwości, że decyzja pana Ziobry o ucieczce wraz z małżonką i skorzystanie z azylu politycznego na Węgrzech jest w tym sensie takim ludzkim, moralnym, nieformalnym, jest przyznaniem się do winy. Pan minister Ziobro jak diabeł święconej wody bo, boi się polskiego sądu. I co rzecz, tutaj trzeba jedną rzecz podkreślić.
Zdecydował się na azyl polityczny, mimo że zgodnie ze wszystkimi zasadami, w tym jednoznaczną, jednoznaczną opinią Unii Europejskiej w tej sprawie, bo Polska nie jest krajem, gdzie jest zagrożona praworządność, gdzie człowiek może się czuć zagrożony ze względu na zły stan praworządności. Polska jest uznawana, tak jak wszystkie pozostałe kraje Unii Europejskiej, jako tak zwany kraj bezpieczny. A więc taki kraj, z którego nikt nie ma, nikt nie ma powodu uciekać i prosić o azyl polityczny. Jest tylko jeden kraj w Unii Europejskiej, przeciwko któremu toczy się postępowanie związane z, z złamaniem praworządności. I to są Węgry. Więc nie miejmy żadnych wątpliwości. To jest z mojego punktu widzenia ucieczka pana Ziobry na Węgry i azyl polityczny, to jest przyznanie się do winy, to jest ucieczka przed polskim sądem pod skrzydła rządu, który łamie standardy praworządności. Tak naprawdę azyl polityczny pana Ziobry niczym się nie różni od azylu politycznego jego protegowanego pana Szmydta w, w Białorusi. To jest dokładnie ten sam mechanizm. I te, de facto te same powody. A więc nadużywanie władzy i, i takie no, z, z definicji działanie przeciwko polskim interesom.
Barbara Redling, Reuters. Panie premierze, czy Polska wzorem Francji, Niemiec, Szwecji i Norwegii wyśle swoich żołnierzy do Grenlandii?
Nie, nie planujemy wysyłania polskich żołnierzy do Grenlandii.
Kolejne pytanie, proszę bardzo.
Dzień dobry, Marta Rawicz, Gazeta kropka p l. To ja mam dwa pytania. Czy chciałam o Grenlandię dopytać, bo czy w pana ocenie taka przejęcie siłowe przez U S A Grenlandii jest w ogóle realne? Czy to się może zdarzyć i co ewentualnie, nie wiem, państwa europejskie, państwa unijne, co ewentualnie mogłyby w tej sprawie zrobić? Czy to jest jakieś, jakiekolwiek pole manewru? I drugie pytanie, chciałam zapytać jeszcze o ambasadorów, ambasadora Klicha, czy jego dni w Waszyngtonie są podzielone, bo tak, są policzone, bo tak twierdzi pan minister Przydacz z Kancelarii Prezydenta. Czy rzeczywiście jest tak, że, że zapadła jakaś decyzja w rządzie, że pan ambasador Klich wróci do Warszawy i czy ewentualnie jest jakiś pomysł na obsadę, inny pomysł na obsadę tej naszej placówki w Waszyngtonie? Dziękuję.
Dni pana ministra Klicha w tym sensie, w jakim pani o to pyta, nie są policzone. Nie, nie ma żadnej decyzji o tym, żeby wycofać pana Klicha z placówki w Waszyngtonie. To jest nieprawda.
Dzisiaj to jest może nie miejsce i nie czas na dokładną analizę geopolitycznych i, i militarnych konsekwencji ewentualnej interwencji zbrojnej Stanów Zjednoczonych w Grenlandii. To byłaby w sensie politycznym tak czy inaczej i z naszego punktu widzenia katastrofa. Czy konflikt, czy próba zaboru terytorium państwa, które jest członkiem NATO, przez drugie państwo, które jest członkiem NATO, i to są w dodatku Stany Zjednoczone, no to byłby koniec świata takiego, takiego świata, jaki znamy i który nam przez dziesięciolecia gwarantował bezpieczeństwo. Nie tylko nam, gwarantował także ten ład światowy oparty na solidarności natowskiej, która powstrzymywała na świecie, a przede wszystkim w Europie, w Ameryce Północnej, yy, powstrzymywała złe siły yy, związane czy to z komunizmem, czy z terroryzmem, czy, yy, czy z, in, z innymi formami yy, agresji międzynarodowej i próbami łamania porządku międzynarodowego. Także ja nie chcę tego antycypować, znaczy ja nie chcę się domyślać, czy to jest możliwe. Państwo znacie mój krytyczny stosunek do wielu decyzji, do wielu zdarzeń, jakie mają miejsce po drugiej stronie Atlantyku. Nigdy tego nie, nie, nie ukrywałem i, i mogę tylko powiedzieć to, co wiem od zawsze, że nie można niestety wykluczać żadnego scenariusza, biorąc pod uwagę dotychczasowe, dotychczasowe działania administracji prezydenta Trumpa, to każdy scenariusz jest możliwy. Wielokrotnie także w rozmowach naszych i w cztery oczy, i, i w czasie spotkań G siedem, G dwadzieścia, kiedy miałem okazję je współprowadzić jako szef Rady Europejskiej i rozmawiałem o tym wielokrotnie z ówczesnym prezydentem Trumpem, mówię o jego pierwszej kadencji, wielokrotnie dawał do zrozumienia, że nieobliczalność, yy, zaskakiwanie szczególnie sojuszników to jest metoda, do której jest przywiązany. Więc na pewno niczego nie można wykluczyć. Czy Europa ma jakiś plan? Na takie sytuacje, proszę Państwa, nie ma planów. Ja będę robił wszystko, aby Europa jako całość pozostała solidarna, bo nasze polskie bezpieczeństwo bezpośrednio zależy od trwałości Unii Europejskiej i solidarności europejskich członków NATO. Ja też zrobię wszystko, co w mojej mocy. Mam świadomość, gdzie są jej granice, żeby relacje transatlantyckie, które były fundamentem naszej cywilizacji, a więc, te dobre, więc to, co nazywamy Zachodem przez duże Z, a więc Europa i Stany Zjednoczone i Kanada razem, że jeśli to miałoby się zachwiać, no czy to się chwieje w tej chwili, ale gdyby to miało zostać zaprzepaszczone, to trzeba będzie przygotować się do takiej, do budowania architektury bezpieczeństwa z, z tymi, którzy pozostają lojalni wobec projektu Zachodu jako wspólnoty.
Proszę.
Jaśniej na razie nie chcę.
Dzień dobry, panie premierze, Helena Górecka, Fakty T V N. Pierwsze pytanie, czy rozmawiał pan może z panem Viktorem Orbanem w sprawie azylu udzielonego Zbigniewowi Ziobrze? Jeżeli nie, to czy ma pan taki plan, taką intencję? A drugie pytanie, bo mówi pan dosyć sporo o, o współpracy z kancelarią prezydenta, z panem prezydentem. Mówił pan o dzisiejszym spotkaniu, mówił pan o ambasadorach. A jak pan widzi perspektywę współpracy, jeżeli chodzi o budżet i o ustawę budżetową, która czeka u pana prezydenta na biurku?
Jeśli chodzi o nasze relacje polsko-węgierskie, ja ich nie buduję na moich relacjach z Viktorem Orbanem. Znamy się z Viktorem Orbanem sto lat. Przyjaźniliśmy się długie lata. To on wypowiedział te oczywiste ramy, zasady, istotę naszej przyjaźni. Ona miała charakter i osobisty, i, i, i polityczny. Więc nie, nie, oczywiście nie rozmawiałem z premierem Orbanem o azylu dla pana ministra Ziobry. Nadal czekamy na oficjalne stanowisko węgierskiego rządu. Dla mnie to, co jest naprawdę dużo ważniejsze i domyślacie się państwo dlaczego, jestem w stałym kontakcie z liderami opozycji węgierskiej. I cieszę się, że potwierdzili to, co mówili już publicznie, że po wyborach, jeśli dojdzie do zmiany władzy, to dojdzie także do zmiany statusu pana Ziobry na Węgrzech.
Jeszcze pytanie o ustawę budżetową.
Budżet.
Jak, jak pan się zapatruje na, na perspektywę, jeżeli chodzi o współpracę z prezydentem, jeżeli chodzi o ustawę budżetową?
Nie, nie interesuje mnie tutaj opinia pana prezydenta, bo budżet tak czy inaczej będzie realizowany, więc mam, mam nadzieję, bo to by dobrze wyglądało, no, tak w sposób cywilizowany i, no i wiecie, no byłoby normalnie, gdyby prezydent podpisał budżet. Ale jeśli nie podpisze i skieruje do Trybunału, to jak wiecie, w praktyce niczego to nie zmienia. Więc jak, jeśli prezydent podpisze budżet, uznam to za no, nawet nie dobry gest, tylko coś naturalnego i oczywistego. Jeśli nie podpisze, to uznam to za jakąś złośliwą fanaberię niepotrzebną, ale to niczego nie zmieni.
Kolejna redakcja i będziemy zmierzać do końca powoli.
Dzień dobry, Owidiusz Nicieja, T V P World. Ja bym się chciał zapytać, panie premierze, co Polska chciałaby osiągnąć przez swoją obecność na szczycie grupy państw G dwadzieścia?
Szykujemy bardzo obfity program, jeśli chodzi o aktywność Polski przed samym szczytem G dwadzieścia i cały rząd będzie w to zaangażowany. Podkreślam, mi nie przeszkadza, bo ja chcę tę nową logikę zaproponować i konsekwentnie ją realizować. Mi nie przeszkadza fakt, że osobiście to zaproszenie na G dwadzieścia otrzymał od prezydenta Trumpa, który będzie gospodarzem tego szczytu, prezydent Nawrocki. Ja to akceptuję, nie mam z tym żadnego problemu. Oczywiście wolałbym, Żeby o, o, o tym, co się dzieje w Polsce, nie decydował w żadnym stopniu przywódca żadnego innego kraju, niezależnie od tego, czy to jest sojusznik, czy, czy nieprzyjaciel. Ale w interesie Polski jest, żeby ten, naszą obecność w G dwadzieścia wykorzystać maksymalnie dobrze. Więc my jako rząd przygotowujemy program nie tylko dla naszych ministrów, tam jednym z kluczowych ministrów, jeśli chodzi o merytoryczne rozmowy na G dwadzieścia, będzie pan minister finansów i gospodarki Andrzej Domański. I proszę w odpowiednim momencie, jeszcze nie dziś, nie, nie jutro, ale myślę, że będziemy gotowi z taką pełną informacją o jego zamiarach. No, na pewno spotkamy się w rocznicę, w rocznicę naszej konferencji w, na giełdzie. Pamiętacie rok temu, kiedy mówiliśmy o...
Rok przełomu.
Wtedy to był...
Rok przełomu.
Czy ten będzie rok przełomu?
Teraz będzie przyspieszenia.
O, widzicie. Widzicie, jakie, jak się ładnie to nazywa, to co, to, co widzicie na, na, na własne oczy i co wszyscy ludzie chyba czują. I wtedy będzie też okazja, żeby więcej powiedzieć o naszych przygotowaniach do, do G dwadzieścia. W tej chwili resortowo nad tym pracujemy. Ja osobiście także zaangażuję się w promocję całego wydarzenia i promocję Polski przede wszystkim, bo to jest bardzo dobry moment, w którym Polska może pokazać całemu światu, że to nie jest, wiecie, fikcja, to nie jest, że to, co piszą o nas bez przesady wszystkie gazety świata, od Hongkongu po Nowy Jork, od Londynu po Berlin, od Rzymu po Australię. Wszędzie czytamy takie pełne zachwytu, a czasami wręcz no, takiego aż niedowierzania, jak to jest możliwe, że Polska w ciągu tych lat potrafiła się wybić na taką pozycję. No niektórzy, i mówię o obcych, nazywają Polskę nawet takim nowym super, supermocarstwem europejskim. Więc ten, ten, to G dwadzieścia to jest dobry moment, żebyśmy to, tą polską reputację jeszcze bardziej y, y, zbudowali. Zaproponowałem wprost panu prezydentowi, żeby G dwadzieścia też wyjąć z tych kłótni, skoro będzie reprezentował Polskę w, y, wspólnie z naszymi ministrami i skoro to jest oczywiście w interesie Polski, to powinniśmy tu budować synergię. Ja jestem do tego gotowy.
I bardzo proszę. Ostatnie pytanie, czy przedostatnie, bo nie widzę, czy ktoś jeszcze chętny. Aha, dobrze.
Dzień dobry, panie premierze, Justyna Łęgowik, Telewizja Polska. Ja bym chciała na sekundę wrócić do tematu rząd-prezydent, bo wiemy, że dzisiaj ma się odbyć spotkanie z prezydentem Nawrockim ministrów.
Właśnie chyba trwa.
No i właśnie chciałabym się dopytać, jakie są perspektywy, bo nadzieje są duże na dobre stosunki, jednak jak to obecnie w tym momencie wygląda, no i jakie jest patrzenie na przyszłość w tej sprawie?
Znaczy, różnice między prezydentem Nawrockim a mną są fundamentalne. Znaczy, jesteśmy z tego samego miasta i jesteśmy kibicami tego samego klubu, no ale to jesteśmy historykami z tego samego uniwersytetu. No i chyba to wszystko. No.
Wystarczy, żeby ze sobą rozmawiać, ale nie wystarczy, żebym ja mógł powiedzieć, że wszystko jest okej, bo nie jest okej. Więc ja traktuję współpracę z prezydentem jako bardzo poważne zadanie i wyzwanie. Tak jak to już dzisiaj powiedziałem, proponuję pełną współpracę, pełną współpracę, jeśli chodzi o polskie bezpieczeństwo szeroko pojęte, z, z, włącznie właśnie z energetyką czy dyplomacją. Pełną współpracę tylko pod jednym warunkiem, naprawdę pod jednym warunkiem, żeby ramy tej współpracy były y, zgodne z przepisami konstytucji. Nic więcej. I, i to są te granice, których ja na pewno nie przekroczę. Robimy wszystko razem dla Polski w granicach, jakie wyznacza nam konstytucja.
Proszę bardzo.
Dzień dobry, Anna Maria Kowalewska, T V N dwadzieścia cztery. Panie premierze, czy jak patrzy pan na wybory w Polsce dwa tysiące pięćdziesiąt i czy sytuacja koalicjanta pana niepokoi?
No chyba nie, niezręcznością byłoby, gdybym komentował y, y, to, co się stało. Bo nie, nie, y, w ogóle nie przychodzą mi do głowy żadna, żadne złośliwości, nie mam pokusy, żeby, żeby komukolwiek dokuczać w tej kwestii, bo bardzo mi zależy na tym, żeby koalicjanci, no jesteśmy jedną ekipą, jednym teamem w rządzie, nie tylko, no bo mamy, nieprzypadkowo jesteśmy w jednym rządzie, nieprzypadkowo stanowimy w parlamencie większość, która no, skutecznie stara się przeprowadzać to wszystko, co zaplanujemy. Więc ja życzę naprawdę jak najlepiej, żeby ten czas pewnych turbulencji się zakończył i żeby Polska dwa tysiące pięćdziesiąt wyszła na prostą, jak najszybciej. I nie przejmuję się tam niektórymi insynuacjami, że ja im tam chcę dokuczać. Nie, zupełnie mi to... Więc nie, staram się nie przyglądać procedurze wyborczej.
Dziękujemy bardzo państwu. Dziękuję, panie premierze. Do zobaczenia.
Dziękuję. Do zobaczenia.
Podziel się swoją opinią i weź udział w dyskusji. Zostaw komentarz i udostępnij materiał na swoich social mediach. Po więcej filmów tego typu kliknij w miniaturkę playlisty lub najnowszego materiału na naszym kanale. A my dziękujemy za Twój czas i pozostanie do końca.